Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, drogie dzieci, drodzy uczniowie, na naszej kolejnej katechezie. Rozpocznijmy ją od wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święty Janie Pawle drugi, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję Wam, drogie dzieci, za wspólną modlitwę. Nie bez powodu na koniec dodałem wezwanie do świętego Jana Pawła drugiego, gdyż dziś, osiemnastego maja dwa tysiące dwudziestego roku, obchodzimy setną rocznicę jego urodzin. Czyli już dobrzy matematycy obliczu-, obliczają, że Jan Paweł drugi, Karol Wojtyła, urodził się osiemnastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Data, której nie pamiętają wasi rodzice, w tym znaczeniu, że jeszcze wtedy nie byli na świecie, czy wasi dziadkowie, no bo jest to sto lat, to jest bardzo odległy czas. I miasto Wadowice to miasto, gdzie urodził się Karol Wojtyła, późniejszy papież Jan Paweł drugi. I zapewne kiedy włączycie telewizję, kiedy sięgniecie do jakichś artykułów, może internetowych, jak wam rodzice pokażą, czy może ktoś już jest bardziej biegły w internecie, to sobie znajdzie. Do takich informacji znajdziecie mnóstwo. Ja bym chciał, aby dzisiejsza katecheza odchodziła od takich właśnie teoretycznych życiorysów, które pewnie i tak znacie lub poznacie, ale chciałem pokazać osobę papieża Jana Pawła drugiego z innej strony. Skoro jest to katecheza do dzieci, to chciałbym wam pokazać, jak Jan Paweł drugi potrafił rozmawiać i z dorosłymi, i z ludźmi w średnim wieku, i z młodzieżą, i z dziećmi. I właśnie taki w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, czyli patrzcie jak dawno, prawie trzydzieści lat temu, nagrano taki materiał telewizyjny do programu Ziarno, gdzie Jan Paweł drugi spotkał się z dziećmi i odpowiadał na ich pytania. I zobaczcie, jaki piękny, ciekawy, fajny materiał powstał. Zachęcam do oglądania.
Te dwie owieczki są specjalnie w darze przygotowane. Biała i czarna. Którą Ojciec Święty wybierze?
Aj Boże. Chciałem, po co mam wybierać? Najlepiej zabrać obie. <laughs>
Za...
No, bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Tak. Baranki. No.
Dzieciaki, zaprowadźcie Ojca Świętego na... Żebyśmy mogli razem usiąść.
No. A i tu będzie zdjęcie robione. Zresztą mam.
O, zróbcie miejsce eleganckie.
Tak.
Tak. Siadajcie.
Siadła bliziutko. Tak, tak, tak. Ty, ty, ty. Jak tobie jest na imię, co?
Marysia.
Marysia.
Ojcze Święty, telewizyjne ziarno serdecznie, serdecznie Ojca wita. Marzyliśmy o tym spotkaniu od początku. Mamy wiele, wiele pytań, na które nie możemy uzyskać odpowiedzi. Ponad setkę. Chcielibyśmy dziś uzyskać tę odpowiedź. Czy możemy?
Bądźmy łagodni.
Zaczynamy?
Można powiedzieć, że to jest, że to jest, jakby to powiedzieć, okrutnik, no po prostu.
Ojcze, pierwsze pytanie.
Czy papież ogląda ziarno?
Nie, jak dotąd nie, bo mi nie pokazali.
Chętnie wyślemy na kasecie wideo nasz program.
No.
Kto jeszcze ma pytanie dla Ojca Świętego? No, no.
Gdzie papież chciałby przenieść Watykan?
A któż by go przenosił, taki ciężki? I dobrze.
E, e, Ojcze Święty, ja chodzę do szkoły baletowej. Czy to jest możliwe, żeby tańcem wielbić Boga?
A można, jak najbardziej. Jeszcze jak.
Jak najlepiej się modlić?
Tak Pan Jezus powiedział.
Czy Ojciec Święty lubi być papieżem?
Co mam robić?
Czy Ojciec Święty miał dużo kolegów i, i przyjaciela jak y, w, w dzieciństwie?
Tak. Czasem się nawet bili. Najwięcej tośmy kopali w piłkę.
Marysia z pewnością ma jeszcze pytanie.
Marysia ma pytanie, już się tu...
A czy papież, a czy papież lubi gumę turbo rzuć?
Czy co robi?
Co jeszcze? Co, co, gumę, tak?
Czy lubi gumę żuć, nie?
Turbo.
Turbo.
Nie, nie wiem. Nie, nie wiem nic o takiej gumie. I więc nie mogę powiedzieć, czy lubię, czy nie lubię, bo, bo mi nie dali nigdy.
To tu jeszcze pytania mamy, tak? Tu jeszcze mamy pytanie.
Czy Ojciec Święty się czegoś boi?
Czy się boję?
No, tak jak Pan Jezus powiedział, kogo się mamy bać, a kogo się mamy nie bać. No jak Pan Jezus powiedział?
No musimy to w Biblii sprawdzić.
Poszukajcie.
Poszukamy. Rzecznik prasowy.
W jakim, w jakim stroju ojciec wys, y, przystąpił do pierwszej komunii świętej?
A jak wtedy wszyscy chłopcy. Ja już nie pamiętam tak dokładnie, ale chyba w takim białym ubranku. Co?
Czy, pa, y, czy Ojciec Święty chciałby zmienić swój herb?
Herb? A co mam zmieniać? Jaki to jest ten herb? Który? A to nie jest herb.
Z kluczem takim, no.
A to jest herb Watykanu.
Tak, na klucz francuski. <laughs>
Czy Ojciec Święty lubi przyrodę?
Bardzo.
Mój malutki braciszek jest w niebie u Pana Jezusa. Czy jak się modlę do Niego, żeby mi coś pomógł, to czy to jest możliwe, że On mi to pomoże?
Jest możliwe.
Pietia?
Hmm.
Czy Ojciec Święty lubi swoje podróże?
<laughs> Co mam robić? Co mam robić? Nie mogę powiedzieć, żebym ich nie lubił. Fajny jest.
Jaki Ojciec Święty miał najładniejszy sen?
Co?
Najładniejszy sen.
Sen.
Tak.
Jak się nic nie śni.
Już, już, już.
Wujek.
Czy Ojciec Święty chodził do przedszkola?
Co?
A tu głośno powiedz.
Czy...
Czy Ojciec Święty chodził do przedszkola?
Takiego prawdziwego to nie.
Tak. No tutaj, wstań tutaj ładnie.
Czy Ojciec Święty łowił rybę? Jeśli tak, to jaką rybę największą złowił na muchę?
Nie łowiłem, niestety. Może tak kiedyś. Tak kiedyś mi dali.
A czy papież jak był mały, to czy się bił z chłopakami?
Może nawet z dziewczynkami też.
Czy papież lubi szpinak?
Szpinak? Jak mi dadzą, to jem.
Jakie jest najulubieńsze danie Ojca Świętego?
A to ja nie wiem. To, które jem.
Już, Marysia.
Ja teraz.
A, a, czy, a czy papież lubi małe dziewczynki z warkoczykami?
Z warkoczykami albo bez warkoczyków. Też ujdą.
Tak.
Proszę Ojca Świętego, jaką Ojciec Święty napisał według siebie najlepszą sztukę?
No Jaką? Żadnej dobrej sztuki nie napisałem.
Co Ojcu Świętemu się najmniej podoba w Polsce?
W Polsce? A, w Polsce mi się wszystko podoba. Polska mi się podoba.
Już.
Jak Ojciec Święty y, się uczył w tej, w szkole?
Tak sobie.
Czy to prawda, ja, jak papież nie został wybranym jeszcze papieżem, to czy to prawda, że y, żył, to, to mieszkał y, w klasztorze, gdzie jest na, Wiś, y, na Wiślanej?
Na Wiślanej? Tak, tam mieszkałem nieraz.
Ojcze, dopiero,
U sióstr szarych Urszulanek. One to wiedzą najlepiej.
dopiero, dwu,
Idźcie do nich, to wam powiedzą wszystko dokładnie.
dopiero dwudzieste trzecie pytanie.
Dość.
<laughs> A gdzie pozostałe? Ile to będzie? siedemdziesiąt siedem.
Tak, tak, ale ja muszę jeszcze dzisiaj wrócić do Rzymu. I już pan, już pan prezydent Wałęsa czeka z rządem na lotnisku.
To bardzo chcemy, żeby ojciec pobłogosławił nam.
Tak.
I, i...
Tak jest.
A ja ostatnie, to już zupełnie ostatnie.
Jeszcze wujek ty.
Czy papieżowi się często psuje samochód? Ja też.
Samochód?
Tak.
Ja nie wiem. Na ogół jak już nim jadę, to już nie, nie, nie psuję się. Ja tak dużo nie jeżdżę znowu, nie, samochodem.
Marysia już ostatnie.
A Marysia na ostatnie.
A czy... A, a czy papież... A czy... A, a czy papież lubi zęby myć?
Tak, słuchajcie, siądźcie na miejsce.
Co, co?
Wszyscy uklękniemy i poprosimy Ojca Świętego o błogosławieństwo. Zgoda? Chodźcie tu bliżej. Bliżej, uklękniemy. Tu, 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 tu. Uklęknijcie ładnie. I prosimy Ojca Świętego o błogosławieństwo.
A od biedy to by mogły.
Ale nie, <laughs> dobrze.
No, na siedząco.
Ładnie uklęknijcie.
Niech wam Bóg błogosławi. Niech wam błogosławi Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, Duch Święty. I wam, i waszym mamusiom, tatusiom, braciom, siostrom i wszystkim polskim dzieciom. No, tak jest.
Dziękujemy bardzo. Tak.
Dziękuję Wam, że obejrzeliście ten materiał. Ja chciałbym jeszcze do tego dodać takie dwa, trzy cytaty, dwa cytaty świętego Jana Pawła drugiego, które skierował do dzieci. I myślę, że są one wciąż aktualne dla każdego z nas. Słowo od świętego Jana Pawła drugiego. Pierwsze skierował do dzieci w języku francuskim drugiego stycznia dwutysięcznego roku. Brzmi to tak. Drogi dzieci, tylko z Chrystusem można dokonać wielkich rzeczy, że tylko z Nim można być szczęśliwym i uszczęśliwiać innych. Chciejcie wszystkim mówić głośno o tym, jak bardzo cieszycie się z daru, jaki ofiarował nam Ojciec, posyłając swego Syna Jezusa, aby stał się naszym bratem. Dawajcie świadectwo światu, że przyjmując Jezusa wśród nas, możemy uczynić z ludzkości jedną wielką rodzinę.
I przemówienie, które Jan Paweł drugi skierował w języku polskim też drugiego stycznia dwutysięcznego roku. Drodzy chłopcy i dziewczęta, wy jesteście nadzieją ludzkości. Niech miłość Chrystusa rozszerzy się dzięki wam na wasze otoczenie, na wasze rodziny i na cały świat. Polecam was opiece Matki Najświętszej. Mam nadzieję, że taka wersja katechezy, z mojej strony taka bardzo skromna, ale pokazująca też i wielkość świętego Jana Pawła drugiego, który mimo, że był człowiekiem bardzo dobrze wykształconym, który przecież pełnił taką funkcję, był papieżem, czyli był głową Kościoła, a potrafił rozmawiać nawet i z takimi dziećmi jak wy. I właśnie od świętych uczmy się właśnie takiej pokory, uczmy się takich relacji z drugim człowiekiem, że każdy jest ważny. Tak jak w oczach Bożach, w oczach Bożych każdy z nas jest u Pana Boga ważny, tak aby każdy człowiek, niezależnie od tego, czy jest bogaty, czy biedny, czy mały, czy duży, żeby był dla nas zawsze ważny. I na koniec, przez wstawiennictwo świętego Jana Pawła drugiego pomódlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Janie Pawle drugi, całkowicie oddany Chrystusowi przez Maryję, w mocy Ducha niosłeś ludziom orędzie o Ojcu bogatym w miłosierdzie. Dziękujemy za świadectwo Twego świętego życia i każdy dar otrzymany od Boga przez Twoje wstawiennictwo. Wspieraj nas nadal w pielgrzymce wiary, prowadź do Jezusa, ucz odpowiedzialności za Kościół i świat, pomóż realizować powołanie. Dodawaj siły w walce z grzechem i wspieraj w dążeniu do świętości. Okaż się skutecznym orędownikiem wszystkich, którzy w swoich potrzebach zwracają się do Ciebie, aby wsparci łaską mogli wielbić Boga w Trójcy Świętej jedynego, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.